Dobry wieczór, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W dzisiejszym podcaście znowu troszeczkę nawiążę do modlitwy. Już nagrywałem podcast, aby pokazać albo wskazać ludziom, jak mają się modlić, ponieważ nie wiedzą, jak mają się modlić, do kogo mają się modlić. Wiele takich właśnie problemów jest. Ludzie słyszeli o modlitwie, ale nie do końca wiedzą, co z tą modlitwą mają zrobić. Jest też wiele problemów, słyszę od ludzi, że oni się modlą i jednak nic się nie dzieje. O tym już też były nagrane podcasty, kogo Bóg wysłuchuje i jak należy się modlić, jaka pierwsza modlitwa przede wszystkim powinna być. Ale wiele osób stosuje się do tego, modli się, czyta Słowo Boże. Można powiedzieć, że jest na dobrej drodze, ale bardzo często słyszę, że jednak nie mają odpowiedzi. Już długo się modlą, ale wciąż nie mają odpowiedzi na swoją modlitwę. Dość często są właśnie tacy nawet zrezygnowani. Ale dzisiaj chciałbym pokazać Wam, że wiele jest osób, które nawet nie wie, że Bóg odpowiada na ich modlitwę. Nie chcą tego przyjąć. No, pomyślicie, no jak? Modlą się, nie chcą przyjąć odpowiedzi Boga? Dokładnie tak. Nie chcą przyjąć odpowiedzi Boga. No i co? Zaczniemy od fragmentu z Pisma Świętego. Dzieje Apostolskie, 9 rozdział. Dłuższy znowu dzisiaj fragment, ale warto, posłuchajcie, od pierwszego wersetu. Paweł, nadal przepełniony żądzą mordu i siania postrachu wśród uczniów pańskich, poszedł do arcykapłana i poprosił o listy od niego do synagog w Damaszku, aby mieć prawo, jeśli znajdzie tam jakichś związanych z tą drogą mężczyzn czy kobiety, poprowadzić ich w kajdanach do Jeruzalem. W czasie drogi, gdy był już blisko Damaszku, nagle rozbłysnęło wokół niego światło z nieba. Padł na ziemię i usłyszał głos, który mówił do niego: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Odrzekł: Kim jesteś, Panie? A tamten: Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Podnieś się jednak i wejdź do tego miasta, tam ci powiedzą, co masz robić. Ludzie towarzyszący mu w drodze stali oniemiali, bo słyszeli głos, a nikogo nie widzieli. Wstał Szaweł z ziemi, a choć otwarte miał oczy, niczego nie widział. Wprowadzili go więc do Damaszku, trzymając za ręce. Przez 3 dni był niewidomy, nie jadł też ani nie pił. W Damaszku był pewien uczeń imieniem Ananiasz. Do niego przemówił Pan w widzeniu: Ananiaszu. A on odpowiedział: Jestem, Panie. A Pan do niego: Wstań, idź na ulicę o nazwie Prosta i odszukaj tam w domu Judy Szawła z Tarsu, właśnie się modli. I ujrzał w widzeniu człowieka imieniem Ananiasz, jak wszedł i położył na nim ręce, aby przejrzał. Ananiasz odpowiedział: Panie, słyszałem od wielu o tym człowieku, że dużo zła zrobił Twoim świętym w Jeruzalem. I ma od arcykapłanów upoważnienie do zakucia w kajdany wszystkich wzywających Twojego imienia. Pan mu rzekł: Idź, bo on jest moim narzędziem, wybranym do tego, by imię moje zanieść poganom i królom i synom Izraela. Ja mu stopniowo objawię, ile powinien znieść dla mojego imienia.
Wyruszył Ananiasz i wszedł do owego domu. Nakładając na Szawła ręce, powiedział: bracie, przysłał mnie Pan Jezus, który ci się objawił na drodze, którą przybyłeś, abyś przejrzał i został napełniony Duchem Świętym. Zaraz spadły z jego oczu jakby łupiny i odzyskał wzrok. Podniósł się i przyjął chrzest. A przyjmując jedzenie, wrócił do sił. Kochani, tu mamy piękną historię nawrócenia Szawła, którego potem znamy jako właśnie apostoł Paweł. Co ma ta historia wspólnego z odpowiedzią na modlitwy? Popatrzcie się, co tutaj się w ogóle dzieje. Apostoł Paweł, który jest jeszcze Szawłem, nienawróconym, jeszcze nie przyjął Jezusa Chrystusa, idzie, aby mordować, zakuwać w kajdany innych ludzi i przywrócić ich do prawdziwej, tej jedynej wiary oczywiście żydowskiej. I w pewnym momencie przemawia do niego Pan Jezus. Ale czy Pan Jezus wszystko tutaj objaśnia Pawłowi? No nie. Dotknął się jego. Na pewno coś zadziało się w całym życiu, nie tylko sercu Szawła, jeszcze Szawła wtedy, ale powiedział: idź dalej do tego Damaszku, tam czekaj, ktoś przyjdzie i ci oznajmi, co masz dalej robić. No i rzeczywiście Pan Jezus dalej porusza serce Ananiasza i ten Ananiasz idzie i wyjaśnia wszystko właśnie apostołowi Pawłowi. On mu głosi właściwie całą Ewangelię. I to jest dobry przykład na to, aby zobaczyć, że Bóg używa innych ludzi do tego, aby głosili Ewangelię. Ale też Bóg wysyła innych ludzi w ogóle, aby byli Jego wysłannikami. Nie chcę mówić pośrednikami, bo to zaraz tutaj zaczną kombinować i tak dalej, ale Jego wysłannikami i Jego narzędziami, Jego ustami. W Dziejach Apostolskich dalej, gdybyśmy czytali 10 rozdział, poczytamy o pewnym człowieku, Rzymianinie, Korneliuszu, który był nawrócony, był prozelitą i również modlił się do Boga i przyszedł anioł i powiedział: tak, Bóg cię słyszy, zaraz ktoś do ciebie przyjdzie i ci wszystko oznajmi. Kochani, co chcę przez to powiedzieć? My bardzo często modlimy się do Boga i rzeczywiście Bóg nas już poruszył, dotknął nas Jezus Chrystus, dotknął nas Duch Święty i przyjęliśmy Jezusa. A potem dalej się modlimy, dalej mamy jakieś sprawy do załatwienia. I bardzo często oczekujemy właśnie, że sam Pan Jezus do nas przemówi. A chociaż może nie sam Pan Jezus, no rozumiemy, nie jesteśmy na tyle godni, żeby Pan Jezus do nas mówił, ale chociażby tego anioła posłał, tak? O, anioł wystarczy. Z całą pewnością nam anioł wystarczy, żeby przyniósł nam odpowiedź na modlitwę. I kochani, no i tak właśnie sobie bardzo często my, ludzie wierzący, oczekujemy, że przecież Pan Jezus nam wszystko powie, albo przynajmniej ten anioł z nieba. No jest oczywiście wiele osób, które wie, że Pan Bóg dzisiaj mówi, Pan Jezus mówi dzisiaj do nas przez Słowo Boże. To Słowo Boże, które jest w Piśmie Świętym. Przez to Pismo Święte, które właściwie jest Słowem Bożym. Tak, Bóg mówi. Ale też właśnie, kiedy On mówi, wiele rzeczy nie rozumiemy z tego Pisma. No i czekamy, aż przyjdzie ten Pan Jezus i nam wszystko to jakoś objaśni. I wtedy zrozumiemy odpowiedź na tą modlitwę, o tą sprawę, którą się modlimy. Ale słuchajcie, gdybyśmy sięgnęli, dzisiaj też nie będę tego już czytał, niejednokrotnie w podcastach czytałem ten fragment z Ewangelii Mateusza, 28 rozdział i sama końcówka. Kiedy Pan Jezus mówi do swoich uczniów: idźcie na cały świat, głoście Ewangelię i nauczajcie wszystkiego, co ja nauczałem. Kochani, bardzo często dzisiaj tak się dzieje, a właściwie zawsze tak się dzieje. Jeżeli jesteśmy już ludźmi wierzącymi, kiedy dotknął nas Duch Święty, przyjęliśmy Jezusa Chrystusa, mamy jakieś inne sprawy. No tak to już jest. Uświęcamy się, mamy jakieś prośby, modlimy się do Boga, no i co? Nie mamy odpowiedzi. Ale bardzo często jest tak, że ktoś przychodzi do nas, ach, czy pastor, ach, czy brat, siostra, inny starszy i rozmawiamy, mówimy o swoim problemie, a oni dają nam rozwiązanie. I bardzo często nam się to rozwiązanie nie podoba, albo okej, może to ty tak rozumiesz i dalej sobie myślimy, a ja czekam na odpowiedź od Pana Boga. Bo to, co ty mówisz, no nie do końca mi się podoba. Na pewno, przecież mam Ducha Świętego, to Bóg mi to wszystko wyjawi. W szczególności, że modlę się o mądrość, a sam Pan Bóg mówi, dam ci mądrość, nie ma problemu. I dalej czekamy i mówimy, no nic się nie dzieje. Modlimy się i nic się nie dzieje. Kochani, zdajmy sobie sprawę, że Pan Bóg, Pan Jezus używa ludzi, aby też przynieść odpowiedź na modlitwę. Jeżeli my o coś się modlimy, to bardzo często przysyła Pan Jezus człowieka. Tak to sobie właśnie umyślił, że powoła Kościół. I w tym Kościele będą osoby odpowiedzialne za głoszenie słowa, ale też będą odpowiedzialne za porządek, będą odpowiedzialne za wspomaganie innych, objaśnianie, Nauczanie. I kiedy my się modlimy, to bardzo często właśnie Bóg używa właśnie tych duszpasterzy, aby przez ich usta, przez kazanie, czy też przez jakieś spotkanie duszpasterskie odpowiedzieć na modlitwę. Tylko bardzo często jest tak, że wznosimy tę modlitwę i chcielibyśmy, żeby Bóg odpowiedział po naszemu. Ale to nie zawsze jest tak, że to, co my myślimy, jest dobre dla nas albo dobre w tym momencie. I Bóg wysyła osoby, aby nam to oznajmić. Słuchaj, to nie jest właściwe. Musisz z tym poczekać. Albo tobie się to wydaje właściwe, bo pozornie jest to dobre, ale w dłuższej perspektywie zobaczysz, że to przynosi więcej szkód. I przecież pewnie mieliście pełno takich osób, które z wami rozmawiały, a wy jednak, a nie, poczekaj, ja się modlę, Bóg na pewno mi na to odpowie. Bóg bardzo często wysyła odpowiedź na modlitwę właśnie w postaci innego człowieka. Przecież On przychodzi i odpowiada na podstawie Słowa Bożego. Nic samemu nie wymyślają. Znaczy ja wiem, zdarza się, że ktoś tam przychodzi i sam próbuje coś wymyśleć. Nie o tym mówię. Mówię o normalnych standardach, zasadach, które są. Ale jak często nam się to nie podoba i ach, jeszcze chcemy poczekać. Ach, z całą pewnością Bóg da mi zrozumienie. No właśnie daje ci zrozumienie przez innego człowieka, przez innego brata, przez inną siostrę w Jezusie Chrystusie. Przecież oni też mają Ducha Świętego, chyba że w to nie wierzysz. No, wierzę, że mają oczywiście Ducha Świętego, tylko my myślimy bardzo często, no przecież oni mają Ducha Świętego, ja też mam, to dlaczego Bóg do mnie nie mówi? No dlatego do ciebie nie mówi bezpośrednio, ponieważ tak sobie to zaplanował, że będzie Kościół i będzie używał inne osoby, a my będziemy przecież jednym ciałem i mamy wzrastać. Czy naprawdę my musimy mieć odpowiedź bezpośrednio od samego Pana Jezusa albo chociaż od tego anioła? Nie wystarczy nam brat, siostra? Bo co? Bo gorsi są? Kochani, Bóg mówi do nas. On odpowiada bardzo często, bardzo szybko na nasze modlitwy. Tylko zwróćmy uwagę na to, że Bóg do nas mówi, a nie zamykajmy się na to, co my chcemy po prostu usłyszeć. No i oczywiście od kogo chcemy usłyszeć. Mam nadzieję, że to komuś pomoże, zrozumie, aczkolwiek obawiam się, że no niestety tak to jest, że te osoby, które są wysyłane z odpowiedzią, no zazwyczaj nie są miło przyjmowane. No ale cóż, módlmy się tak, żeby było to zgodne z wolą Bożą, a będziemy mieć dobre odpowiedzi. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię, życzę dobrej nocy.
Jeśli się podobało, to udostępnij dalej, daj kciuka w górę, napisz komentarz albo podziel się, skąd jesteś. W ten sposób i ty, drogi słuchaczu, przyczynisz się do szerzenia Ewangelii Jezusa Chrystusa.